Witam wszystkich. Robimy dzisiaj małą próbę wierteł. Pierwsze wiertło to jest DeWalt Extreme. Dość ciekawa końcówka. Tak to wygląda. Drugie wiertło to jest Milwaukee. Trzecie chińskie, bardzo mocno reklamowane na różnych filmikach. Pokazują, że jak w ser szwajcarski można tak dziurek narobić, nie wiem, w szynie kolejowej czy w pilniku. Sprawdzimy. Irwin, najtańszy z tych wszystkich wierteł, bo kosztowało 14 zł. Wszystkie wiertła grubości 6. Blacha dość mocna, z regału z Biedronki 3 mm grubości. Wszystkie zapunktowane w ten sam sposób. Postaram się to zrobić z ręki, nie mam dobrej wiertarki stołowej. Postaram się zrobić to z taką samą siłą. Pierwsze wiertło Milwaukee. Troszeczkę mi się stół odsunął, ale jestem! Gruba ta małpa jest trochę, ale dobra. Wiertło DeWalt Extreme. Było dość drogie. Mam nadzieję, że nie przepłaciłem. To chyba jest jakieś dziadostwo. Takie ładne, amerykańskie. Dobra, wezmę sobie inne, bo nie idzie tym wiercić. Teraz wiertło, za które dałem ponad 25 zł, bo obejrzałem filmik na YouTubie, gdzie to po prostu jest szatan, ale coś mi się wierzyć nie chce. Wygląda jak do betonu, no ale reklama dźwignią handlu, jedziemy. Najpierw trzeba trafić. <laughs> Dobra.
Wygląda jak nowe. Nie jest to jakiś demon prędkości. Milwaukee na razie wygrywa. No te to mnie trochę zawiodło. Nie było wcześniej używane. Taki fajny kształt ma, mówię, będzie na pewno żerło jak głupie. Ale coś tu nie tak z tym wiertłem jest. Piszczy, a nie wierci. Matko jedyna. Takie zwykłe, piękne wiertło Milwaukee. Idzie jak szatan. O matko. Dobra. 14 zł kosztowało. Warto, polecam. Teraz wiertło Irwin coś tam, coś tam, HSS. To chyba szybkie wiercenie. Nie wiem, nie znam się. 11 zł. Ale nim już wierciłem, to wiem, że troszkę jest dobre. O skubany, ale zre. Dobra, zmierzę później czasy, ale Milwaukee chyba wygrywa. I nim się tak przyjemnie robiło mi. Bardzo. Pozdrawiam. Szafeczka z tej strony. Trzymajcie się. Odnośnie jeszcze tych wierteł z Chin, może w metalu nie wiercą jakoś super fajnie i szybko, aczkolwiek wiercą, tylko nie tak jak na reklamie, ale do kafelek gresu i takich bajerów to zero pęknięć. Wcześniej czasem coś tam mi pękało, ale tylko że znowu stówkę wydać za 4 wiertła, no nie wiem, nie wiem. A i żeby nie było, że na darmo wiercę, to ja będę potrzebował tych blaszek. Przydadzą się do uchwytów, do przyczepki. Zamierzam taki patent zrobić, żeby uchwyty z golfa zrobić w podłodze, bo jak mam na bortach, to mi trochę wygina te borty. No a reanimuję sobie przyczepkę i może coś tam później wrzucę. Będzie elegancko.